Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim. W drugim sparingu pomiędzy PSG KPS Siedlce a BAS-em Białystok padł remis.
Najważniejsze jest tutaj zgranie, czucie się razem na boisku, dobra atmosfera, wynik jest drugorzędny, tak naprawdę no, nie jest ważny. Także no, szlifujemy, tak, technikę, zgranie i mamy nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Po piątkowej wygranej 3-1 w Białymstoku sparingowa rywalizacja przeniosła się do Siedlec. Trenerzy ustalili rozegranie czterech setów, stąd mało siatkarski końcowy remis. Pierwsze dwa sety były zacięte. Raz górą byli goście, a raz gospodarze. W trzeciej partii drużyna Witolda Chwastyniaka wygrała zdecydowanie. BAS poprawił się w czwartym secie, którego wygrał do 23.
Wynik sprawa drugorzędna. Można powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, jak wyglądamy na tym etapie przygotowań. Jesteśmy po 4 tygodniach. Oczywiście błędy się zdarzają, błędy czasami proste, ale one muszą się zdarzać, żebyśmy wiedzieli, nad czym mamy pracować, co musimy wyeliminować. Do ligi jest jeszcze sporo czasu, tego grania też mamy. Jeszcze jesteśmy na dużych ciężarach, dlatego też brakuje troszkę tej świeżości. Najgorzej mają chłopacy w przyjęciu, gdzie oni muszą się ruszać na nogach, do tych piłek dochodzić i to widać, że tam jeszcze brakuje, tego brakuje najbardziej. No wczoraj na pewno lepiej wyglądaliśmy troszeczkę w zagrywce, dzisiaj, no co dziwi, na własnej sali trochę gorzej pograliśmy zagrywką niż wczoraj, ale nie było to też na takim złym poziomie jak na tą chwilę. I mówię, jestem zadowolony i myślę, że idzie to w dobrym kierunku.
W dniach 23-24 sierpnia Siedlczanie wezmą udział w 24. Memoriale Wiesława Gawkowskiego. Pierwszego dnia PSG KPS zagra o 18:30 z gospodarzami Lechią Tomaszów Mazowiecki.